Zakład Pogrzebowy Orszak jest rodzinną firmą pogrzebową, która powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku z inicjatywy pana Wiesława Mazurka. Obecnie prężne działanie firmy to zasługa wytężonej pracy pana Wiesława i jego syna Sebastiana oraz grona oddanych pracowników. Siedziba Zakładu Pogrzebowego Orszak znajduje się w Gdyni przy ulicy Witomińskiej czterdzieści dwa. Przez trzy dekady służby mieszkańcom Pomorza Orszak stał się jednym z najbardziej znanych i cenionych zakładów usług pogrzebowych w tej części Polski. Mieszkańcy Gdyni i okolic doskonale wiedzą, że pod numerami telefonów pięćdziesiąt osiem, sześćset dwadzieścia jeden, czternaście, dwadzieścia cztery oraz sześćset dwa, sto siedem, osiemset szesnaście znajdą zawsze pomoc po śmierci bliskiej osoby. Misją tego zakładu pogrzebowego jest świadczenie usług pogrzebowych najwyższej jakości. Jest to możliwe dzięki wiedzy, doświadczeniu oraz profesjonalizmowi pracowników firmy. Wypełniając codzienne obowiązki, działają oni zawsze według zasad etyki zawodowej oraz z wielką empatią. Firma Orszak z Gdyni znana jest także z konsekwentnego stosowania najnowszych rozwiązań technologicznych, z jednoczesnym nawiązaniem do najlepszych tradycji funeralnych. Dzięki temu każda rodzina, która zwraca się do zakładu pogrzebowego Orszak w Gdyni z prośbą o przygotowanie uroczystości pogrzebowych bliskiej osoby, otrzymuje pewność perfekcyjnej obsługi.